Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie powstał. Witam Was, Piotr Kurkiewicz, Kapucyn. Kontynuujemy nasze rekolekcje pod tytułem Pełna kompromitacja. Mówimy o nawróceniu. Chciałbym dzisiaj wrócić do tematu łaski. Dlaczego? Dlatego, że temat łaski jest kluczowy. Trzeba zrozumieć, jak konieczna jest łaska w nawróceniu i w ogóle we całym życiu duchowym oraz jak ona działa, jaka jest jej dynamika, a także co ona daje. Jeżeli to zrozumiemy, to nasze nawrócenie będzie bardziej przyglądaniem się jej, będzie bardziej kooperacją, będzie bardziej czekaniem na nią, będzie bardziej proszeniem o nią, aniżeli naszym wysiłkiem, będzie bardziej surfingowaniem na łasce, będzie bardziej przypisywaniem łasce, będzie bardziej frajdą z łaski, przygodą, aniżeli mozolnym trudem. To łaska będzie w stanie uczynić nas świętymi oraz uczynić to w sposób o wiele łatwiejszy, jak gdyby przyjemniejszy, słodszy, aniżeli tylko naszym takim siermiężnym, ascetycznym wysiłkiem. A więc raczej Augustyn w sporach teologicznych V wieku, aniżeli Pelagiusz V i następnych stuleci. W Starym Testamencie, ja już chyba o tym mówiłem gdzieś tam w dalekich odcinkach wstecz, łaska przyjmuje rozmaity metaforyczny obraz, jako tron, jako skrzydła Boże, cień Boga, jako głos Boga, jako miecz, jako łuk, dom, tron, ręka, oczy, uszy Boga, jako twierdza, jako skała, jako moc, jako prawica, jako laska, jako kij, jako imię. Właśnie ta relacja oraz to posłannictwo łaski, ta celowość łaski, ku czemu to wszystko zmierza, będzie zawarte w imieniu Jahwe, w imieniu Boga. Imię to także relacja. No i wreszcie, jak gdyby moim zdaniem kulminacja łaski to jest kategoria oblicza pańskiego, oblicza Bożego. I to oblicze czasami budzi trwogę, jak w przypadku Abrahama czy Jakuba w Betel. Mojżesz pragnie ujrzeć oblicze Boga, Bóg nie pozwala. Poniekąd jednak pozwala w namiocie spotkania twarzą w twarz obcują, ale chyba Mojżesz nie widzi oblicza Bożego, ponieważ gdyby zobaczył, to radość byłaby zbyt wielka, może nie tylko radość i cielesna powłoka by nie wytrzymała i dusza by nie wytrzymała tego i rozerwałaby powłokę cielesną. Nie można opatrzyć na oblicze pańskie i pozostać przy życiu.
Co trzeci, co czwarty psalm mówi o obliczu pańskim. Mówi o tym, żeby rozmyślać o Panu i szukać zawsze Jego oblicza. Kategoria poszukiwania oblicza, pragnienia, prośby o oblicze, o ukazanie oblicza to jest jedna z wiodących kategorii biblijnych Starego Testamentu, a więc jedna z głównych objawionych nam przez Boga rzeczywistości czy manewrów, które mamy do wykonania. To jest szukanie, pragnienie, tęsknota za obliczem pańskim. Po to się rozmyśla, po to się pamięta, po to się też pielgrzymuje do Jerozolimy. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Nie chodziło o to, żeby zobaczyć dom Pana, ale żeby zobaczyć Pana. Trzykrotnie w przypadku Żydów tam mieszkających, a jednokrotnie w przypadku Żydów z diaspory. Trzykrotna pielgrzymka do Jerozolimy w ciągu roku miała za cel ujrzenie oblicza Pańskiego, przeżycie teofanii Bożej, epifanii Bożej i objawienia Bożego, objawienia Bożego oblicza w sposób liturgiczny, w przyglądanie się obliczu, wpatrywanie się w oblicze Pańskie. To oblicze daje to objawienie, ta łaska oglądania oblicza Pańskiego to daje wielkie świat, wielkie szczęście. Psalm 4. Wielu powiada, kto nam szczęście ukaże. I odpowiada psalmista jak gdyby sam sobie, wznieś, czy też im, wznieś ponad nami, Panie, światłość Twojego oblicza. Wrogowie przed tym obliczem będą padać, cofać się, ginąć. Gdy Pan skryje swoje oblicze, to to jest kara. Jak długo nie będziesz o mnie pamiętał, jak długo kryć będziesz przede mną swoje oblicze. A to rodzi w sercu zgryzotę. Natomiast gdy odsłania Bóg swoje oblicze, to to rodzi w sercu radość. Napełniasz go radością przed Twym obliczem. To już jest psalm 21, a poprzedni psalm 13 i 4 i 105. Psalm 30, psalm 34, 41, 42, 44. Gdy zakryłeś oblicze, ogarnęła mnie trwoga. To nie tylko smutek, ale i strach. Gdy nie ma tej łaski, ogarnia człowieka właściwie śmierć. Ale to oblicze także ukazuje nam grzechy i jest wyrzutem dla nas. Odwróć swe oblicze od moich grzechów, czyli nie karć mnie, nie przypominaj mi tych grzechów. Ale i nie odrzucaj mnie od swego oblicza. Niech nam Bóg błogosławi i niech zajaśnieje dla nas Jego oblicze. Wrogowie pierzchają przed tym obliczem, a wybrani się radują. Odnów nas, Panie, i okaż nam pogodne oblicze, czyli to oblicze może być pogodne. Wtedy się odnawiamy. Ono nas odnawia, ono nas restytuuje. I tak dalej, i tak dalej. Właściwie co trzeci, co czwarty psalm mówi o tym obliczu. Więc ta kategoria, aby szukać oblicza Pańskiego i znajdować, jest kategorią niezwykle ważną i ona pokazuje na istotę łaski. W raju, w Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale jest pokazana jest utrata łaski. Przepraszam, Bóg stwarza nas, dając nam takie oto rzeczywistości. Jeśli się nie mylę, chcę mówić po katolicku, nie chcę, jeżeli cokolwiek z tego, co tutaj mówię do was, jest niekatolickie, to się z tego wycofuję i oczywiście nie jesteście zobligowani. Natomiast we wszystkim, co jest katolickie, no to jesteśmy wszyscy zobligowani, bo jest to jedyna prawda. Bo objawiona, bo Bóg nie może kłamać, bo objawiona przez Boga. Otóż grzech, można powiedzieć, że Bóg, stwarzając człowieka, Adama, zaprosił go do kooperacji. To widzimy w przypadku naszych rodziców. Bóg zaprasza naszych rodziców do kooperacji w akcie stworzenia. Nie tylko Bóg stwarza, ale też ludzie stwarzają. Tylko że jest ten podmiot pierwszorzędny, Bóg przede wszystkim stwarza, bo jeżeli on nie da płodności, to i też podmiot drugorzędny nie da rady stworzyć. Ale jest też potem podmiot drugorzędny przy stwarzaniu, to są rodzice. No więc Bóg stwarza, ale wtedy też zaprasza prawdopodobnie do tego aktu stwórczego Adama. To, co musiał Bóg zrobić sam, zrobi sam. A to, co może już zrobić człowiek, Bóg zostawia człowiekowi. I można powiedzieć, że kwintesencję Bóg zostawia jednak człowiekowi. Dlatego że stwarza materię dla kwintesencji, możliwość, potencję dla czynu Adama, kreatywnego, autokreatywnego czynu Adama, moim zdaniem. Otóż Bóg robi tak, że stwarza nas jako byty materialne, przede wszystkim jednak jako byty duchowe, ponieważ mamy wolę, mamy wolność. W tej wolności jest też zakodowana istota tej wolności, czyli obraz Boży, a obraz Boży prawdopodobnie jest takim otwarciem się, takie open, taka otwartość i nie tylko otwartość na drugie ty, w poszukiwaniu drugiego ty, bo więcej jest radości w ty, aniżeli w ja, więcej jest radości w dawaniu, aniżeli w braniu, a więc wzbogacanie ty daje większą rozkosz niż wzbogacanie ja, niż auto wzbogacanie. Więc jest już ten mechanizm szczęścia zawarty w otwartości, w pragnieniu transcendowania, ekstazowania, wychodzenia poza siebie <clears throat> w kierunku bliźniego, w kierunku Boga. Mało tego, nie tylko jest to otwartość, ale jest to w tym obrazie Boga, w tym elemencie jest zawarte też nie tylko otwartość na ty, ale pragnienie osiągnięcia. Sama otwartość daje ty, ale nie chodzi o ty, chodzi o my.
A więc nie tylko otwartość, myślnik my, ale jeszcze wyjście, oddanie się i stworzenie my. My, w którym moje ja pozostaje ja, <clears throat> ale ono już jest inne, ono już jest nie ja, kropka, czy nawet ja, myślnik ty, jak w otwarciu, ale jest już ja, myślnik my. Właściwie to już nie ja, myślnik my, tylko po prostu my. A więc jest to coś więcej niż otwarcie. To jest dążenie do zjednoczenia, do fuzji, ale nie do fuzji, w której zanika moje ja. Tylko moje ja się jednoczy, zespala z twoim ty, tworząc nową jakość, lepszą niż moje ja. No i w jakimś tam sensie lepszą niż boskie ty. W jakimś sensie. Bóg już jest doskonałym my, także Bóg właściwie się nie wzbogaca poprzez to, że Piotrka Kurkiewicza przyjmuje do siebie, bo już jest doskonałym my. Bóg wzbogaca mnie, ale na pewno dzięki temu otrzymuje pewną dozę radości, której nie miał wcześniej, no bo ma już Piotra Kurkiewicza. Więc w pewnym sensie jego my się nie wzbogaca, ale tak psychologicznie to chyba jest to wartość jednak dodana. To wzbogacenie boskiego my o kurkiewiczowskie ty. No i w każdym bądź razie to jest jeden z elementów, który Bóg stwarza w nas. Drugim elementem, czyli ten obraz Boży, to pragnienie transcendowania w my, z mego ja, poprzez otwartość na twoje ty, do zjednoczenia i stworzenia nowej ontologicznej i psychologicznej rzeczywistości my. Nowej osoby, jak gdyby mega osoby my. Oprócz tego otrzymujemy wolę, ale ta wola, rdzeniem tej woli jest właśnie to pragnienie transcendowania, także wola, ta wolność nie powinna iść w byle jakim kierunku, tylko jak gdyby rdzeniem, kręgosłupem, duszą tej woli, tej wolności jest właśnie to transcendowanie ku ty dla my. A więc wolność realizuje się tylko w tym kierunku. Jeżeli wolność przyjmie inne kierunki, nie nastąpi samorealizacja wolności. Więc wolność nie polega na wyborze między kierunkami, na wyborze między alternatywami. Wolność polega na samorealizacji, a jedynym kierunkiem dla samorealizacji jest ów obraz Boga. Jest ten kierunkowskaz Boga z mego ego ku twemu ty dla wspólnego my.
To jest wolność, ta realizacja. Tak więc wolność to nie jest możliwość wyboru, tylko to jest możliwość samorealizacji w boskim ty w celu osiągnięcia wspólnego my. Teraz, czyli drugim elementem to jest wolność, wola ludzka. Trzecim elementem to jest rozum, homo sapiens. Więc widzimy w ogóle, że ta nazwa, nie wiem, pewnie nazwa jakaś oświeceniowa czy pooświeceniowa, to jest nazwa redukująca. No bo co? Po pierwsze, nie wszyscy ludzie są myślący. Dziecko nie jest myślące, a jest człowiekiem. Osoba w jakimś śpiączce nie jest chyba, nie wiem, nie jest myśląca, przynajmniej standardowo myśląca, a jest człowiekiem. Czyli w ogóle co to za nazwa homo sapiens, człowiek myślący? To jest jakiś bzdet, to jest zła nazwa. Oczywiście ona jakoś specyfikuje nas, odróżnia od zwierząt, które notabene też myślą, niektóre przynajmniej. No my potrafimy oczywiście myśleć inaczej, meta myśleć. Potrafimy myśleć o tym, że myślimy i jak myśleć powinniśmy. Zwierzęta tego już nie potrafią. One po prostu myślą. No ale okej. I teraz myślenie to jest kolejny element, wcale nie najważniejszy, czyli nie to jest najważniejsze w człowieku, bo to mają również zwierzęta, a my mamy coś jednak, co nas różni od zwierząt. Delfiny też myślą, psy myślą, słonie myślą, koty myślą, myszki myślą, szczury i to jak myślą, małpy myślą. No więc homo sapiens, no więc nie to, tylko tamte poprzednie elementy, ten obraz Boży, to transcendowanie jest dla nas charakterystyczne. Nie jesteśmy uwiązani w swoim gatunku, mamy stworzyć inny gatunek, boski gatunek mamy stworzyć. Natomiast zwierzęta mają pozostać chyba w swoim gatunku, ewentualnie będą gadać sobie w noc bożonarodzeniową, mogą gadać, mogą dosiągać homo sapiensu przy dzieleniu się opłatkiem w oborze. Natomiast my mamy transcendować, mamy wyjść poza obóz gatunku ludzkiego. Zwierzęta mają pozostać w swoich królestwach i rośliny też. A więc tym, co nas różni naprawdę od delfinów, nie jest myślenie, tylko jest transcendowanie i ta wolność. One działają w ramach swoich instynktów. Nie wyjdą w myśleniu poza instynkt, nie wyjdą w czuciu, w pragnieniach poza instynkt, a my możemy wyjść poza instynkt. To nas odróżnia przede wszystkim. No i wreszcie, czyli tak, transcendowanie, wola, wolność, której rdzeniem jest transcendowanie, myślenie jako narzędzie i wreszcie uczucia też, cielesność, że jest to jak gdyby zawarte całe to bogactwo jednak w cielesności. No i właśnie, i ostatnim elementem była łaska. I teraz tę łaskę, ta łaska to była ta obecność Boga w raju, to przechadzanie się Boga po raju, te rozmowy Boga z Adamem, ta komunikacja cała, to odwiedzanie Boga przez to, że Bóg nie był non-stop z nimi, a tylko ich odwiedzał w porze poobiedniej, To wskazuje, że to nie była chwała niebieska, to nie była pełnia łaski, to była łaska ekstazująca, łaska rajska, łaska większa aniżeli standardowa łaska tutaj na ziemi. Być może to była taka łaska, którą miał Jan od Krzyża, Teresa i święty Franciszek z Asyżu w momencie ekstaz. Nasi święci w momencie ekstaz być może dochodzą do łask rajskich, ale jest to w obecnym eonie, w obecnym czasie jest to rzeczywistość wyjątkowa, a nie standardowa. Wtedy to była rzeczywistość standardowa. Chodzenie po wodzie, rozmawianie ze zwierzętami i tak dalej. I teraz ta łaska, która sprawiała, że jakoś widzieli, komunikowali się z Bogiem, zostaje utracona poprzez brak ufności, poprzez nową narrację, poprzez brak ufności, poprzez brak posłuszeństwa. Ale to wyzwanie, jakim był ten krzak, to drzewo poznania dobra i zła, to nie była tylko próba, czy będziecie godni dalszej ewolucji w kierunku nieba, a raczej katapulty w kierunku nieba, czy nowej kreacji raczej niż ewolucji, bo to Bóg miał im dać. Czyli to nie był ewolucjonizm, to był kreacjonizm w przypadku chyba raju. Raj był tylko próbą, tak jak teraz ziemia jest próbą, tylko to była próba bliższa niebu niż ziemia. Ziemia jest okrężną drogą. Otóż to nie była tylko próba, czy będziecie godni, czy zaufacie mi, czy będziecie posłuszni. Ale to było też prawdopodobnie definiowanie, konstytuowanie ostatniego genu, genu antropologicznego, genu duchowego, kształtu duszy. Czy ta dusza będzie otwarta, czy będzie open, czy będzie właśnie realizować ową transcendowanie, czy raczej będzie hermetycznie zamknięta, będzie wsobna. I Adam, czyli to nie była tylko próba wobec Boga, czy jesteście godni nagrody, katapulty do nieba, ale to była też prawdopodobnie konstytuowanie ostatniego genu, genu antropologicznego, genu duchowego, genu filozoficznego. Jaki kształt będzie miała twoja dusza, jaką tendencję? Czy będzie alterocentryczna, czy egocentryczna? Otwarta, czy zamknięta, transcendująca, czy raczej wsobna? Oni wybrali drugi wariant. I pozbawili się łaski. To jest pokazane przez to, że nagle zobaczyli, że są nadzy, nie mają łaski, nie patrzą na siebie w świetle łaski i tracą samoakceptację, tracą miłość do samych siebie, brzydzą się samych siebie, wstydzą się samych siebie. Adam brzydzi się samego siebie, zobaczył, że jest nagi. To jest dyskomfort. Potem wchodzą w dyskomfort między sobą z Ewą, naklejają tam sobie jakieś listki, a gdy słyszą Boga, uciekają w krzaki. To oznacza, że już nie ma łaski. Te wszystkie obrazy pokazują brak otwarcia, brak dialogu, brak transcendowania, brak spokoju, brak radości z drugiego ty. Z tego ty, jakim ja jestem sam dla siebie, moje ego gdzieś tam w głębi jest jakimś ty dla mnie samego, jakimś ty, które poznaję, ty, Kurkiewicz, ja muszę siebie poznać. Ale też brak poznania, brak akceptacji drugiego ty, tego zewnętrznego Ewy i samego Boga. No i wygnanie z raju jest tylko jak gdyby konstytuowaniem. Bóg się zgadza na to, że oni w takim modelu już nie mogą funkcjonować razem z Nim, bo to będzie dla nich straszne. No i jest to wygnanie. I teraz cała historia zbawienia Czyli to, co się dzieje od Noego aż po Jana Chrzciciela, a potem przez wszystkich patriarchów, Mojżesza proroków, Abrahama, Mojżesza proroków, aż po Jezusa Chrystusa, to jest próba restytucji, restytuowania, przepraszam, dawnej łaski z jeszcze większą łaską Chrystusową, ale jest to próba dodania, bo zamiast łaski wchodzi grzech, to jest śmierć dla duszy, nie śmierć egzystencjalna czy ontologiczna, tylko śmierć, że dusza nie może się realizować. Przejawem tego są cierpienia dla psychiki, strach i smutek oraz cierpienia dla ciała i śmierć cielesna są tylko przejawami śmierci duszy, czyli braku samorealizacji duszy. Dusza traci Boga, traci łaskę właśnie, łaskę rajską. I ta łaska była bardzo istotnym elementem naszej natury. Zostało to utracone, zostało to przywrócone przez Jezusa Chrystusa i na tym będzie polegać nasze nawrócenie, abyśmy przywrócili istotny element naszej natury, łaskę.